No to witajcie w kulinarnym dzisiejszym przepisie. Dzisiaj chyba najprostszy przepis od początku kanału. Tak, prosty, bo tylko tak naprawdę z dwóch składników. Tak, a co to dzisiaj będzie? Dzisiaj będziemy, słuchajcie, przygotowywać bezy. Na ostatnim materiale pokazywałem Wam oponki, tak, serowe z piekarnika. Zostały mi białka, więc nie będę wyrzucał tych białek, tak, tylko od razu je przemielimy na coś innego. Tak, a że w tym przepisie czuję się bardzo dobrze, bo bezy to jakby mój konik trochę, to dzisiaj Wam właśnie zamierzam mój sprawdzony przepis pokazać. Oczywiście nie jest to przepis na podstawę do bezy Pawłowa, tortu Pawłowej tak zwanej, tylko przepis na zwyczajne takie beziki do herbatki, do kawki. Tak więc generalnie no, dzisiaj sobie taki szybciutki przepis opracujemy. I do przygotowania naszych bezików, tak, będziemy potrzebować. Będziemy potrzebować dwóch białek, tak, to są białka z jajek rozmiaru L. Ponadto pół szklanki, pół kubka takiego od herbaty cukru. Tak, użyję dzisiaj cukru pudru. Można użyć cukru kryształu, tak, którego też używam do tego przepisu. Przy czym wybierajcie cienkoziarnisty, tak, taki wiecie, bardziej, ja to mówię, drobniejszy, tak, bo gruba rafinada lubi się karmelizować. I teraz tak, to jest przepis na beziki klasyczne. Tak, jeżeli chcemy zrobić beziki kakaowe, dodajemy jedną łyżkę ciemnego, gorzkiego kakao. I to Wam dzisiaj pokażę. Tak, zrobimy sobie beziki klasyczne i beziki kakaowe. Włączamy piekarnik. Tak, nagrzanie góra-dół bez termoobiegu i zmniejszamy temperaturę, ustawiamy na 150 stopni. O. Tak, i teraz słuchajcie, jak już się rozgrzewa piekarnik, ważne, żeby się rozgrzewał już, bo jak wiecie, piana z białek nie może czekać. Tak, to teraz, jakby to powiedzieć, przystąpimy do ubijania białek i do dalszej części roboty. I teraz słuchajcie, tak, białeczka, tak, oddzielone Od żółteczek, które nam zostały, tak umieszczamy w misce, w dużej misce. Tak, możemy wykorzystać do tej roboty robota kuchennego na większą ilość białek. Tak, jak używamy dwa białka, to swobodnie starczy nam ręczny mikser. I teraz słuchajcie, będziemy ubijać ze szczyptą soli, tak na sztywną pianę. I zaraz będziemy po ubiciu dodawać cukier. Jak widzicie, piana już ubita, już zesztywniała. Zmniejszamy obroty i dodajemy po trochu cukru pudru bądź też cukru kryształu. I dalej miksujemy. Patrzcie, po ubiciu piana jest sztywna, piękna, lśniąca. Tak, to jest właśnie klucz do dobrych bezów. Tak, ta piana, jak widzicie, musi być lśniąca. Jak ja to mówię, jak umyta szyba, nie może być gąbczasta. Tak, tak wygląda. Zaraz Wam to zresztą pokażę. O, jak widzicie, pięknie ubita. I teraz słuchajcie, tak, weźmiemy sobie drugą miseczkę, tak, mniejszą miseczkę sobie weźmiemy i przełożymy tutaj połowę masy, a nawet może i mniej, kilka łyżek. Tak, przełożymy sobie tej masy i słuchajcie, będziemy łączyć ją z kakao za chwilę, tak, czyli sobie weźmiemy, o, jedna łyżka, tak, o, tu zobaczycie, jedna łyżka, druga łyżka, o, ja wezmę dwie łyżki, o, może 2,5 łyżki, o, żeby też nam na te klasyczne bezy starczyło, tak, i teraz, słuchajcie, odkładamy i teraz właśnie niepotrzebnie wyjąłem trzepaczkę z miksera, wrzucamy, wsypujemy kakao, tak, i generalnie tu już w małej misce to jedną trzepaczką połączymy wszystko. Łomatko.
Dobra. I zaraz będziemy, słuchajcie, nasze beziki formować na formie wyłożonej papierem do pieczenia. Blacha wyłożona papierem do pieczenia. Tak, i teraz słuchajcie, tak, możemy wykorzystać do formowania rękaw cukierniczy bądź tak zwany dekorator, tak, do tortów. No ja tego wynalazku chwilowo nie posiadam, bo brzydko mówiąc szlag to trafił, więc będę formował łyżką. Tak, tu inwencja twórcza jest dowolna, jak my te beziki uformujemy, tak, w jakie kształty, w jakie wzory. O. Bierzemy sobie łyżkę, tak, one będą miały troszkę inną konsystencję. O, ale jak widzicie, też ładnie można przygotować też właty, tak, czarno-białe. Ok, tak. I zaraz, słuchajcie, wkładamy do piekarnika. Piekarnik już się nagrzał. Tak, ważne, żeby nie czekać długo, bo to jest białko, tak, a białko, piana ubita nam opadnie po jakimś czasie, więc warto sobie przygotować od razu piekarnik, żeby włożyć po uformowaniu. I słuchajcie, nasze szybkie beziki czekoladowo-klasyczne są już w piekarniku. Tak, ustawiamy temperaturę 150 stopni, tak jak była, i pieczemy przez 50 minut w temperaturze 150 stopni. Tak, oczywiście tu już nie wspominam o obserwowaniu i pilnowaniu, bo każdy piekarnik jest inny. Tak, oczywiście grzanie góra-dół bez termoobiegu. Następnie po tych 50 minutach zmniejszymy temperaturę do 80 stopni i jeszcze 10 minut będziemy dosuszać nasze beziki. Jak widzicie w piekarniku, no nie za duża ilość, tak, klasycznych wyszłoby więcej, gdyby nie to, żeby chciałem Wam pokazać jeszcze te kakaowe. No więc po upieczeniu, po tych 50 minutach wrócę do Was i zobaczymy, co będzie dalej. Patrzcie, i pieczenie dobiega końca, tak, wyrosły nam beziki. I teraz słuchajcie, musimy je troszkę przesuszyć. Zmniejszamy temperaturę do 80 stopni. Tak, znowu grzanie góra-dół bez termoobiegu, tak, nie wyłączając piekarnika, zmniejszamy temperaturę do 80 stopni i przesuszamy nasze bezy około 10-15 minut.
Tak, i po tym czasie od razu je wyciągniemy z piekarnika. Jak widzicie, ładnie nam podrosły. Jest ich 14 sztuk łącznie z kakaowymi. Tak, jak widzicie, są piękne, kremowo-białe, tak, biało-kremowe. I to jest właśnie zaleta, jak używacie cukru pudru albo cukru drobnej rafinady, tak, kryształu. Jeżeli użyjecie cukier gruba rafinada, no to one będą podkarmelizowane, tak, od wierzchu, a tak macie piękne, piękne biało-kremowe, tak, bezy. No i oczywiście czekoladowe, tak, to ten rządek. No, więc teraz przesuszamy te 15 minut, tak, w 80 stopniach i zaraz je wyciągniemy. Zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. I patrzcie, po 15 minutach wyciągnąłem z piekarnika i słuchajcie, efekt końcowy. Zobaczcie, takie nam wyszły, tak jeszcze ciepłe. Tak, uważajcie, bo skorupka na wierzchu, tak. O, ciach. Możemy podawać same, tak, do kawki, herbatki. Możemy zrobić krem ze śmietany i mascarpone. Tak, to już jest wasza inwencja twórcza. Ja pokazuję dzisiaj przepis na takie właśnie klasyczne beziki. I jeszcze słuchajcie, kakaowe, tak, te ostatnie parę sztuk, które udało się jeszcze dorobić. O, one bardziej płaskie, ale też są bardzo, bardzo, bardzo dobre. No, więc słuchajcie, to by było na tyle. Dzisiaj taki prościutki przepis. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Jeśli tak, to zapraszam, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zapraszam do subskrybowania kanału. Tak, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Zapraszam również na mojego bloga kulinarnego na Facebooku Kuba Gotuje, czyli kuchnia domowa na oko, gdzie znajdziecie przepisy w formie opisowej. A tymczasem się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych kulinarnych przepisach.